Siemano, siemano widzowie. Dzisiaj robimy odcinek, w którym będziemy grać w Bike of Hell. Będziemy grać ponad 25 minut. Więc jak chcecie, to zapraszam was do odcinka. Lajkujcie, subskrybujcie. Ja, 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 ja wam... No Jezu, jak to było? No, wesołego oglądania i tak miłego oglądania. Dobra, na początku nie mamy jeszcze nawet nic. Jakby, no wiecie, no. Bo to jest mój nowy, nowy skin. A więc, bo ten, bo tamten jeden. Co jak to było? Bo na jednym miałem ten. Na jednym.
Miki!
Co?
Do dwudziestej mogę być!
Ej, ja się o 19 kąpię. Ty, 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 ty.
Ale ja do dwudziestej mogę tu być.
Ty, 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 ty.
Co tu?
Co?
Mój tata jest najlepszy.
Twój tata jest przekozacki. e, Przekozacki.
Jeszcze mi pozwala cały, czas, cały dzień grać po 21 nawet.
Jezu, ale ty masz fajnie.
I się kąpię o jakiejś pierwszej w nocy.
Nie no. Nie no, to jest coś... Ej, nie. Ej, ty masz fajnie.
Nagrywasz na YouTube'a?
No nagrywam. Tutaj widzowie teraz... Nie! Przesunąłeś, przesunąłeś, przesunąłeś.
I'm sorry!
Trzeba przeprosić za, y, za przeszkadzanie na odcinku. Nie.
E, Mikuś, mogę coś sobie włączyć?
Dobra. Tak. Tak, możesz sobie coś włączyć, tylko y, tak, tak, żeby nic nie było prawie słychać. Bo wtedy oni będą...
Korba.
Wyciągam dany spod opieki mamy i małolarty spod opieki taty. Ja jestem King Bruce Lee Karate Mistrz. Wyciągam dany spod opieki mamy i małolarty. Z... I czemu ja mam... Małolarty spod opieki taty. Wyciągam dane spod co?
A wcześniej to było do końca samego. Trzeba napisać korba. A teraz tylko trzy litery, no już. Ty. Ej, możesz mi wrzucić te odcinki?
Nie, nie mo- na telewizor nie mogę. Mogę tylko na telefon.
Ej, ty, ty wszystkie moje odcinki śledzisz, baranie. Dzięki.
Ja nie śledzę wszystkie twoje odcinki, ja nie śledzę. Czekaj.
Za każdym razem jak wychodzę od znajomych, to udaję, że upadam, bo zawsze dają mi coś z zamrażarki
Big brain. Ej, daj, daj na górę.